Kosynier 4x4 tym razem nie wyruszył na rajd, a na wyjątkową misję – poszukiwanie dobrych i hojnych serc w Miłosławiu. Razem z naszymi przyjaciółmi rozstawiliśmy stanowisko, by wspólnie z Wami wspierać 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo pomaganie mamy, tak jak błoto, w genach. Trzymając się wośpowych tradycji, przekazaliśmy też na licytację specjalną bluzę Kosynier 4x4.
Z prawej strony 150.
Mamy 150, tak? Czy lewa daje 150, 160?
50 zł. Kupcie takiego pluszaka za 150 zł. International.
Mamy z prawej strony 150.
Dla tych, którzy wrzucili do puszki odrobinę więcej, przygotowaliśmy małą niespodziankę, krótką przejażdżkę w terenie, by poczuć choć odrobinę naszej offroadowej pasji. To był dzień pełen uśmiechów, dobrej energii i pokazania, że razem można naprawdę wiele. Dziękujemy wszystkim, którzy wsparli 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wasze serca są naprawdę ogromne. Dziękujemy za uśmiechy, dobre słowa, każdy grosz wrzucony do puszki i za to, że mogliśmy razem spędzić ten wyjątkowy dzień. Już teraz obiecujemy, że za rok znów wyruszymy z pomocą, nowymi pomysłami i naszą offroadową pasją. Do zobaczenia!